O matko, ale ja zmarzłam. Wieszałam dzisiaj światełka wczoraj do godziny 22:08. Rozplątywałam ten sznur. W ogóle jestem ciekawa, czy to będzie działać, bo jeśli to nie będzie działać i ja niepotrzebnie dwa razy, w tym raz na dworze, traciłam czas na to, żeby to ogarnąć, to mam tak skostniałe ręce, no ale w rękawiczkach w życiu bym tego nie ogarnęła. Więc dopijam kawcie. Ojejku, chyba sobie rosół zagrzeję, żeby się rozgrzać, ale naprawdę zmarzłam fest. Okropny dzień, taki wilgotny. Masz chrupki. Biorę się za robotę dzisiaj, nie robię żadnych ćwiczeń, ni hu hu, ja ogarniam zaległości, których tak mi się dużo narobiło, że nie wiem, czy ogarnę, muszę zmontować film, bo jest grudzień, jeszcze żaden film tak naprawdę w grudniu się nie pokazał. Więc co? Więc to. Wtorek dzisiaj, mam już mało czasu, więc wiecie, pełna mobilizacja i tak dalej, i tak dalej. Zatem ja sobie powolutku działam. W tle mam George'a Michaela. Jaki młody. Więc działamy. Czuję, że muszę wskoczyć w bluzę i zrobić sobie herbatkę, ale w międzyczasie ogarniam temat poduszek. Miałam to zrobić w poniedziałek, nie wyszło, więc ogarniam to dzisiaj. Mam taką, mam takie dwie czerwone, no i w takie... No dla mnie to jest cis, bo cis pamiętam, że miał takie czerwone kuleczki. Vlog zmontowany, zatem ja zmieniam poduszki i pakowanko. No i ta herbatka oczywiście. No i dobra, aż chciałoby się powiedzieć, że historii tego kalendarza i tak nie zrozumiecie, <laughs> ale myślę, że zrozumiecie. Kalendarz z Rituals. I tak, ja nie wypieram się tego, co mówiłam, bo mówiłam, że ja nie potrzebuję kalendarza z kosmetykami, bo tak jest, ale mój mężu, będąc w pracy, w delegacji, za granicą stwierdził, że sprezentuje mi taki kalendarz.
Okej, będzie lepiej. Więc mój mąż stwierdził, że sprezentuje mi ten kalendarz. Pytał się już parę razy, czy go otwierałam, ale jeszcze nie otwierałam. I to jest taki, jak widać, domek. Przepiękny i powiem Wam też, że ten kalendarz po prostu pachnie. Pierwsze, co mi się rzuciło, no to zapach. I co? I otwieram, bo dzisiaj jest trzeci, ja nie otwierałam go jeszcze ani razu. Nie wiem, no jakoś tak wyszło w tym życiu. I numer 1. Matko, co to? Może jakaś świeca? Tutaj mamy jakiś tak! A ja właśnie chciałam powiedzieć, że muszę wejść na stronę Rossmanna, żeby obczaić, czy są jeszcze świece z Esti. O, ja cię. Wow, odpalę sobie ją zaraz. Ale fajnie. Ja naprawdę się cieszę. Numer 2. O kurczę, aż powiem <laughs> Wam, że po tym początku taka jestem nakręcona. Uuu, hu, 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 hu. Tu mamy jakiś elegancki handwash. Nasza pianka się kończy i w sumie się zastanawiałam, czy wyciągać pierniczkę. Ale nie, może tego handwasha na razie nie będę wystawiać. Ale pięknie wygląda. I dzisiaj mamy numer 3. 3, 3, 3, 3, 3. Zawsze tak jest. O, dobra, był obok. Że wszyscy widzowie widzą jako pierwsi i pewnie krzyczą, tam, tam jest. A tutaj widzicie osoby nagrywające najczęściej widzą jako ostatni. I też jest duże okienko. I tu mamy co? Coś do rączek, tak. Balsam do rąk. Też wygląda przepięknie. Ej, i nawet te kosmetyki, powiem Wam szczerze, one nie są małe. Ile my tutaj mamy? 85 ml. Naprawdę wydaje mi się, że to jest no po prostu taki krem, nie? Klasyczny do rąk. Ja w sumie z marką Rituals się nie znam, powiem Wam szczerze, więc będę miała okazję się poznać, ale wydaje mi się, że naprawdę, jeśli chodzi o początek, no to jest świetnie, no zobaczcie. No i co? Chciał, nie chciał, siadam do tych paczek, no bo tak jak wspomniałam wcześniej, dzisiaj żadne ćwiczenia, tylko po prostu ogarniam to, no bo jednak wiecie, tu ćwiczenia, tu prysznic i jakoś tak się schodzi. Dzisiaj tak mi się trochę zeszło, no bo jeszcze usiadłam do montowania, więc godzina nie moja, ale już to był taki finish, więc kończę. Tutaj już generalnie i tak, jak widać, mam trochę rzeczy popakowanych. Matko, jakie to jest ciężkie. Ale nie mogłam wczoraj znaleźć mojego sznurka. I znalazłam go w końcu, więc mogę to dokończyć, pochować elegancko do pudełek, zapakować i nadać w paczkomacie.
I moi drodzy, ja obiecuję, że to już są jedne z ostatnich takich kartonów, które Wam pokazuję, no ale mówię, jakby ten sezon na pakowanie chciałabym zamknąć, <laughs> bo mnie już stresuje to niesamowicie. I mam tutaj paczuszkę z Trefla. Na Treflu była naprawdę bardzo fajna okazja moim zdaniem, minus 35%. I generalnie powiem Wam szczerze, z mojego doświadczenia wynika, że kupować rzeczy treflowskich na Treflu nie warto, bo ceny są pieruńskie. I nie wiem, Tantis, tania książka, Empik online, tylko online, znajdziecie te rzeczy tak po prostu taniej. Ale jak wchodzi kodzik minus 30, minus 35, minus 40, polecam z całego serca, podpisuję się, Paulina. I co zamówiłam dziewczynkom? Basia to jest kolejna bohaterka książek, która u nas się przyjęła bardzo fajnie i ja już mówiłam Wam, że dużo osób mówi, że nie będzie czytać Basi, bo nie podobają im się rysunki. Gdzie Basia to są naprawdę prześwietne historie i ja będę to podkreślać. Tak, światło się odbija. Dalej mam pszczółkę Maję. Też jakoś pszczółka Maja się przyjęła u nas bardzo fajnie, więc wzięłam im pszczółkę Maję. To jest w ogóle produkt wrzucony do nas omyłkowo, miało być coś innego. Trafiło to, nie wiem jakim sposobem, ale już mówię, dobra, dobra. Wzięłam im to. Nie wiem, czy znacie, czy wasze dzieci znają kreskówkę na Netflixie Zwierzęce Zagadki. U nas to jest hicior, petarda i ja tylko zdobywam od dziewczyn coraz to nowe informacje, na przykład, że zając jest większy od królika, ma większe uszy i większe stopy, albo że co tam jeszcze było, są sówki ziemne, które żyją pod ziemią i potrafią naśladować odgłos grzechotnika, nie wiem, czy wiecie. No to mówię, dobra, bierzemy to, bierzemy. A to jest coś takiego? No dobra, sprawdzimy. Myślałam, że to będzie takie ciekawsze, ale wiecie, nie szkodzi. Odłożymy. Znaczy, że to nie jest ciekawe. No po prostu wydaje mi się, że tak jak dziewczyny są już u nas obeznane ze zwierzętami, no to dla nich to może być takie za łatwe. Zwierzęta, gra edukacyjna z takim gadającym długopisem. Uważam, że to są naprawdę bardzo fajne rzeczy, dzięki którym dziecko może się właśnie dużo nauczyć. Też wydaje mi się, że tutaj pewne pytania jak na 4 lata są zbyt łatwe, na przykład te pokazane tutaj, no ale wiecie, może jakoś tak etapami będzie ten poziom trudności rósł. I tutaj mamy English dla mojej starszej dziecinki.
Tu wzięłam im grę Zigzag, która z opisu wydawała mi się być naprawdę bardzo ciekawa, więc mówię, wezmę im. Tu mamy grę dla maluszka z przeciwieństwa, puzzle LOL i coś dla mamy, czyli puzelki 1000 elementów. Ja to zestawiam i jeszcze otwieram z Wami paczuszkę z Hebe. No i proszę bardzo, paczuszka otwarta. Mam tutaj parę rzeczy takich typowo kosmetycznych, które myślę, że będą świetne, jeśli chodzi o prezenty takie mikołajkowe. Czemu tu jest cena? Brzydko tak. Więc wzięłam coś z Jołpa. Wydaje mi się, że Joop jest dość dobrą marką. No i tutaj mamy takie, wiecie, podstawowe produkty typu żel pod prysznic i balsam do ciała. Tu wzięłam coś takiego, sielanka i tu mamy zestaw malinowych kosmetyków, szampon, wcierka, maska i odżywka 2 w jednym. Tu mam też drugi taki zestaw. Tu wzięłam taki zestawik, to są chyba żele pod prysznic, takie mniejsze, ale no niesamowicie mi się spodobały. I tu mam, ech, te ceny, też coś dla panów. Zaraz jeden pakuję, bo muszę wysłać pilnie. Drugi będzie czekał u nas oczywiście przy bucikach. Dobra, zaraz to ogarnę. I co? No i takie rzeczy właśnie. Wzięłam, mówię, takie zestawy kosmetyczne, bo ja mimo wszystko uważam, że no wiecie, oczywiście można kombinować, ale kosmetyki wydaje mi się, że zawsze się sprawdzą. Dodatkowo jest dużo kobiet i mężczyzn, no może bardziej kobiet, które uważają, że wiecie, kupowanie jakichś takich sezonowych, powiedzmy, produktów, no to może tak nie bardzo, no bo wiadomo, są jakieś inne wydatki. A myślę, że zawsze możemy kogoś rozpieścić i po prostu podarować mu coś, co będzie tak pięknie wyglądać, no i co oczywiście będzie użyteczne.
Ja tu mam. Ja nie mam
Wróciłyśmy z przedszkola, Dalia już trójkę znalazła, Lila też znalazła, także zapraszam serdecznie do otwierania. Wow, brawo Daluńka, co tam jest w środku pysznego?
Jajko.
Jajko, a Lila co ma?
Jajko. Jajko. Tam ciągle jaja.
Ciągle? No myślę, że będą też inne. Super. Takich jajek mamy mieć 6. No to myślę, że takich będzie 4, takich 4, takich 6, takie hipopotamki będą 3 i raz będą kartsy.
Takich mamy.
Tak, czyli takie będziemy mieć rzeczy. No dobra. No i co? I moje 3, o, pyk, od razu 3 wypatrzone.
Jajco. Jajco. A czemu ty zero dajesz?
No, u mnie jest 0, 0, 3.
Co tam jest?
O, muszę zostawić.
Konik! Otwieramy też paczuszkę z numerem 3.
No bo ja wiem.
Ty jutro będziesz otwierać. Na zmianę miało być. Co tam jest w środku? To są wieńce. Możecie samodzielnie wykonać taki wieniec.
Muszę.
Spróbujemy później po obiedzie zrobić taki wieniec? Okej, mamy oczywiście mniej więcej plan działania, ale ja jeszcze sobie na dzisiaj przyniosłam puzzle. 1000 elementów, więc wiecie, bez szaleństw. Z takim przepięknym obrazkiem. Myślę, że pod Mikołajki będzie perfekto. I co? I zaraz pieczemy ciasto też czekoladowe, to takie wiecie, z paczki, ale nieistotne. Ważne, że będzie jakieś ciacho do kawki. Zobaczcie, co jeszcze pojawiło się na naszej ścianie. Kalendarz herbatkowy z Irving. Ja go trzymałam jakiś czas, więc wiecie, no trzeba go po prostu wywiesić i zużyć, sobie termin nam nie minął, więc myślę, że to jest idealny moment. Dzisiaj jest trzeci. Lila chce herbatkę, ja chcę herbatkę. Lilianko, którą wybieramy? Tą i tą od razu wyciągam. Proszę, możesz wybrać. I myślę, że będziemy mogły codziennie raczyć się czymś przepysznym. Udało się zrobić i zadanie z Winstona. Trzeba było zrobić taką kartkę łańcuch. No my zrobiłyśmy taką po prostu kartkę. Tak? Lila maluje kogo?
No wiesz.
No powiedz.
Mikołaja.
Lila maluje Mikołaja. Dalia tam ma swoją czerwoną choinkę. Dalusia co namaluje? Czy chcesz coś poprzyklejać?
O, nic. O,
No i co? Wieczorową porą, kiedy dzieci śpią, matka zajmuje się puzzlami. Na razie taka żmudna robota, czyli segregowanie, ale jak już posegreguję takie elementy strategiczne, powiedzmy, czyli no właśnie ramkę, tutaj ten zegar z wieńcem, choinkę i te firanki, to myślę, że robota jakoś pójdzie. A no i odkładam w sumie też prezenty, bo tam nie brakuje prezentów, więc tak.